Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
Nikt z was, jeśli się nie wyrzeka wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Podane kryteria stawania się uczniem Chrystusa są, można by powiedzieć, dla człowieka wręcz poza jego zasięgiem. No ale sam Pan Jezus powiedział, że u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga. U Boga wszystko jest możliwe. Kto powierzy się Panu Bogu, odda całe swoje życie pod Jego panowanie, to rzeczywiście Bóg zacznie wypełniać. Wypełniać Jego życie swoimi planami. Zauważmy, że Pan Jezus szedł, a za Nim szli ludzie w pewnym sensie anonimowi, wielkie tłumy. Pan Jezus chce z tych tłumów powoływać uczniów. Potrzebne są tłumy, bo gdyby nie było tych tłumów, to skąd wzięliby się uczniowie? I nieprawdą jest, że ktoś powiedział, że tutaj w Polsce to powiedzmy całe tłumy to są katolicy, ale tak naprawdę wierzących może być może 10%. No to może niech zostanie te 10%, to rzeczywiście będą wierzący. Na Zachodzie stało się tak, że zostało powiedzmy 10%, to jest wtedy tłum. I z tego 10% bardzo mało jest uczniów. Ale wracając do powoływania Pana Jezusa na ucznia. Jakie stawia kryteria? Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Nie chodzi o to, że człowiek musi być teraz pełen nienawiści do innych ludzi, do tych, którzy są jego rodziną, są najbliższymi. Nie. Tylko jest tutaj pewnego rodzaju zestawienie pewnego paradoksu, że miłość do Boga jest tak wielka, że porównanie tej miłości do miłości do drugiego człowieka jest jakby porównaniem tak wielkiej różnicy, że jest to tak wielka różnica między miłością do Boga a do człowieka, że można by powiedzieć, że to jedno jest miłością, a drugie jest, powiedzmy, nienawiścią. To tak jak siostra Faustyna Kowalska, kiedy miała dar widzenia nieba i kiedy wróciła na ziemię, powiedziała: umarłam. Przecież ona żyła, ale takie było to doświadczenie braku pełni życia, że nazwała to życie tu na ziemi śmiercią. I po części rzeczywiście tak jest, że my tutaj na ziemi umieramy, natomiast ci w niebie naprawdę żyją. Ale co to znaczy być tak oddanym Panu Bogu, że nawet ojciec czy matka, żona, dzieci, najbliżsi z rodziny, bracia i siostry nie mogą być nawet na równi z Bogiem, ale mają być o wiele niżej. Dlaczego? Dlatego, że słowo nienawiść mówi o pewnym spojrzeniu. To nie chodzi o to, że nie patrzę na ojca, czy nie patrzę na matkę, czy na żonę, czy na męża, tylko że patrzę na Boga. Patrząc na nich, ja już ich nie widzę, widzę tam Boga. Bóg, który pozwala mi zobaczyć w tym człowieku jego ukryte oblicze. Bóg, który daje mi światłe oczy serca, które widzi dalej. Diabeł daje ciemność. Człowiek nic nie widzi. Widzi drugiego człowieka, który go kocha i go nienawidzi, w ogóle nie widzi tego człowieka. Jakby go traktuje jako wroga, kogoś, którego nie chce znać. Chce zasłonić swoją mentalnością, swoim uczuciem tego człowieka, żeby zniknął z jego życia. Natomiast ta Boża nienawiść, w cudzysłowie oczywiście, to jest takie wspólne spojrzenie z ojcem, z matką, z żoną, z mężem, z dziećmi, z braćmi, siostrami. Wspólne spojrzenie nie na siebie, ale razem patrzymy na Boga. Ta prawdziwa miłość staje się takim wspólnym patrzeniem na osobę, którą się kocha.
Bóg jest źródłem miłości i ta miłość, kiedy wspólnie jest adorowana, jest przyjmowana. Jest to doświadczenie małżeństw, które wspólnie się modlą, że z czasem, kiedy oni już codziennie klękając przed na przykład ukrzyżowanym Chrystusem, przed krzyżem, który przedstawia Chrystusa ukrzyżowanego, tę największą Bożą miłość, kiedy patrzą, kiedy mają te oczy serca skierowane na Chrystusa, to dostają też moc. Moc miłości miłosiernej, przebaczającej, miłości, która też jest miłością do krzyża. Bo zauważmy, że następnym takim kryterium to jest, kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. I teraz, kiedy taki mąż czy żona patrzą na Chrystusa ukrzyżowanego na wspólnej modlitwie, to zaczynają sobie uświadamiać, że tym codziennym krzyżem staje się moja żona czy mój mąż, ale ja też jestem dla nich jakimś krzyżem, jakimś obciążeniem. Ale też jest to szansa, żeby otrzymywać Boże łaski, aby pójść do nieba, przez krzyż do nieba. Na ślubie mąż i żona, oprócz przysięgi małżeńskiej, dopowiadają modlitwę. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Warto tak sobie uświadomić, że bez Bożej pomocy jest to bardzo wręcz niemożliwe, żeby wypełnić Boży plan. I dlatego dzisiaj Pan Jezus zaprasza, żeby się tak zreflektować. Bardzo dużo ludzi popełnia zasadniczy błąd i nie zostaje uczniami Chrystusa, pozostaje nadal niestety w tłumie ludzi, zwolenników Jezusa, ale czasem się okaże, że stają się czasem wrogami Jezusa, bo ten tłum później będzie wołał: ukrzyżuj go, na krzyż z nim. A dlaczego? Dlatego, że brakuje im czasu na refleksję. Co to znaczy, że człowiek, który buduje wieżę, usiadł? Ten człowiek zaczął, bo jeżeli nie usiądzie i nie rozmyśli wpierw, policzy swoich wydatków, czy ma na dokończenie, no to wszyscy będą się z niego śmiać. Tak samo, co z tego, że ktoś chodzi do kościoła, modli się, spełnia różne praktyki religijne, tradycyjne, skoro nie ma czasu na refleksję, na zastanowienie się nad sobą, nad zrobieniem rachunku sumienia. Obliczy rachunek, prawda? Obliczy, czy to wszystko starczy, aby zdobyć życie wieczne. Czy ta wieża doprowadzi mnie do nieba. <laughs> Że zacznę budować, namęczę się i pójdę do piekła.
Czy to ma sens? Diabeł będzie się śmiał. Ale się ten katolik namęczył, namęczył, był katolikiem i tak go mam. Dlaczego? Bo się nie zastanowił. Robił na zasadzie, no co, nie mam czasu, muszę coś robić. No co z tego, że coś zrobiłem, jak nie zrobiłem do końca, jak nie wykończyłem. Albo na przykład ten król, który trzeba się bić. Nie trzeba się bić. Może trzeba ratować naród. Może trzeba ratować wojsko. Może trzeba usiąść i pomyśleć, czy może jest inne rozwiązanie niż tylko bicie się. A może warunki pokoju trzeba coś stracić, żeby uratować pokój, aby uratować życie. Czy mamy czas na refleksję? Może się okazać, że brak czasu na refleksję, na zastanowienie się nad sobą, nad sensem życia, może się okazać, że to będzie jakimś znakiem braku bycia uczniem. To znaczy będzie znakiem, że się wcale nie idzie do nieba. Bo tak naprawdę to uczeń Jezusa Chrystusa uczy się wchodzić w Jego ślady. Co to znaczy brać codziennie krzyż? To znaczy naśladować Chrystusa. To znaczy zastanawiać się, czy Chrystus chce, abym podjął taką czy taką decyzję. I czasem chce mi się podjąć taką decyzję. Wszystko mi mówi, no zrób to, ale mam przykazania, ale mam obietnicę, złożyłem przysięgę Panu Bogu. Krzyżuję. Nie chce mi się wstać, krzyżuję siebie, wstaję, idę. Nie robię tego, co mi się chce, tylko to, co Chrystus chce. To, co rzeczywiście odkrywam jako Jego wolę. W ten sposób też noszę swój krzyż. Krzyż pokrzyżowanych moich planów. Przekreślić, pokrzyżować to, co ja chcę, na rzecz tego, co Bóg chce. Moi drodzy, na końcu będzie błogosławieństwo, czyli też znak krzyża, czyli takiego pokrzyżowania tego, co podpowiada mi najpierw zły duch, podpowiada mi moja pożądliwość, moje myśli, moje słabości, moje, no też moja pycha tak naprawdę, moje ja. Na rzecz tego, co rzeczywiście jest największym dobrem, a mianowicie Boży plan. Niech ten Boży plan, Boża budowla w naszym życiu, która doprowadzi nas do nieba, niech te Boże walki, zmagania będą rzeczywiście skuteczne i doprowadzą nas do pokoju wiecznego, do nieba. Na tę drogę przez krzyż do nieba przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.